Minecraft, a Nieżeli zobaczy diamenty, film się skończy. Okej. Okej, no to respiliśmy się na wiosce. Także idziemy na dół. Moim głównym celem jest oczywiście znalezienie diamentów. No, ale no, takie inne diamenty, takie. A jeżeli zobaczę te bloki diamentowe, to niestety film się skończy, ale tego nie chcemy. Okej. Okej, co tutaj jest? Pod tym złotem będą diamenty. O, tutaj będą diamenty. Dobra, kopiemy szybko. Okej. O kurde, są diamenty. Więc jeżeli zobaczę te bloki diamentowe, to niestety film się skończy, ale tego nie chcemy. O! O nie! Czekajcie. Zaraz. Dobra. No nie!